Jurgen Klinsmann opuszcza szeregi Herthy Berlin. Takie oto informacje obiegły świat dzisiejszego poranka. Rezygnuję z prowadzenia Herthy Berlin w następnych meczach Bundesligi. Klinsmann tą wiadomością podzielił się na swoim koncie społecznościowym, a brzmiała ona tak. Jako główny trener potrzebuję również zaufania osób zarządzających. Jeśli nie jest gwarantowane, nie mogę wykorzystać w pełni swojego potencjału jako trener i dlatego też nie mogę dźwigać tej odpowiedzialności, napisał Klinsmann w oświadczeniu, które opublikował na Facebooku. Piłkarze, zarząd, jak i dyrektor sportowy, wszyscy są w szoku po decyzji Klinsmanna. Mieliśmy wielkie plany na przyszłość. Hertha miała być wielka, dlatego też zaczęliśmy rozsądnie wzmacniać nasz zespół, a dzisiaj dostaliśmy cios poniżej pasa. Klinsmann zespół z Berlina prowadził zaledwie od listopada zeszłego roku. To dzięki Klinsmannowi Krzysztof Piątek trafił do Herthy Berlin. Klinsmann pokładał w nim wielkie nadzieje, a tymczasem sam opuścił drużynę, która bądź co bądź będzie walczyć o utrzymanie w lidze. W tej oto sytuacji Klinsmann postawił klub przed bardzo trudnym wyzwaniem. Jeszcze nie wiadomo, kto będzie następcą byłego trenera, ale mówi się, że będzie to trener tymczasowy. Były już trener Herthy Berlin pozostanie jednak w zarządzie. Co wy myślicie o tej decyzji? A może wydarzyło w klubie się coś, o czym my nie wiemy? Zapraszam do dyskusji i życzę miłego dnia. Dawid Sport.
Dynamite, ready to explode right up in the sky. I need you to listen, I need you to hear, and don't show any fear. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are here.